Bartek, dziś Zagłębie zapewniło sobie utrzymanie w Ekstraklasie, ale z dzisiejszego wyniku, ale i z całego sezonu zadowoleni nie możecie być.
Sezon się jeszcze nie skończył. Na pewno dzisiaj nie zakładaliśmy sobie remisu, bo musimy wygrywać te mecze. No, nie tylko chodzi o te premie, które pojawiły się gdzieś tam w gazetach dzisiaj, ale nawet jakbyśmy mieli zapewnione te premie, no to ambicją każdego z nas jest wygrywać te spotkania, tym bardziej u siebie, bo ostatnio wygrana ze Śląskiem, remis na Podbeskidziu, przegrana z Bełchatowem. Ciężko było szukać pozytywów w tych spotkaniach, ale dzisiaj chcieliśmy za wszelką cenę zdobyć te 3 punkty. Założenia były różne. Zrealizowaliśmy tylko dzisiaj jedno, nie straciliśmy tej bramki. Przecież na pewno Polonia stworzyła sobie więcej tych sytuacji niż my. No nie był to na pewno najlepszy mecz w naszym wykonaniu, ale no co zrobić? No, nie możemy za dużo rozmyślać o tym spotkaniu. W czwartek kolejne spotkanie i ten sezon na pewno jeszcze do uratowania. Nie jest tak, że my już się załamiemy, że zdobyliśmy dzisiaj tylko jeden punkt i odpuścimy całkowicie, że się utrzymaliśmy w Ekstraklasie i zaczniemy dopiero od nowego sezonu grać na maksa. Tak nie będzie, bo każdy ma swoje ambicje i granie dla tego klubu powinno być przyjemnością, takim zobowiązaniem wobec kibiców i na pewno w czwartek pokażemy tą walkę, to zaangażowanie. Wydaje mi się, że dzisiaj też kibice nie mogą mieć pretensji o zaangażowanie, o walkę, bo na pewno ona była, brakowało tych umiejętności na boisku i przełożenia tych umiejętności na nasze dogodne sytuacje, których dzisiaj za wiele nie było.
Bartek, a z czego wynikał fakt, że owszem, przez pierwsze kilka, kilkanaście minut to Zagłębie prowadziło grę, przycisnęło Polonię, a później to już rywale stworzyli sobie dogodniejsze sytuacje do zdobycia bramek?
Założyliśmy sobie, że nie możemy pozwolić Polonii grać z kontry, bo wiadomo, mają bardzo szybkich zawodników, skrzydła i na pewno są groźni w tym elemencie. Na początku graliśmy spokojnie, nie zapędzaliśmy się dużą ilością zawodników, ale trzymaliśmy tą piłkę, przegrywaliśmy z jednej strony na drugą. Ta Polonia trochę biegała i szukaliśmy tam miejsca na prostopadłe podanie, na podanie do boku, dośrodkowanie. Trochę zamieszanie tam było, ale w drugiej połowie już chyba każdy chciał za wszelką cenę wygrać to spotkanie, bo było 0-0 i nie na tym nam zależało, na 0-0, tylko chcieliśmy jak najszybciej strzelić bramkę na 1-0, a Polonia to wykorzystywała szybkimi kontratakami. Mogło to się skończyć bramką, ale fajnie, że się nie skończyło, ale tak mówię, to nie był nasz cel zremisowanie tego spotkania.
Bartek, no jeden z celi na pewno zrealizowaliście. Miłosz Przybecki, którego chyba baliście się ze względu na tą szybkość tego chłopaka niesamowitą. Krwi wam sporo dzisiaj nie napsuł.
No zgadza się, no, wiedzieliśmy, że jest to bardzo szybki, skoczny zawodnik i zwróciliśmy na niego też uwagę, ale nie tylko na niego, na innych zawodników musieliśmy też zwrócić szczególną uwagę, bo ostatnio Polonia jest w dobrej formie, wszyscy zawodnicy dobrze się prezentują, mimo tych ich mniemanych problemów finansowych. Nie patrzyliśmy na to, na boisku nie grają pieniądze, grają umiejętności i dzisiaj ten remis był, można powiedzieć, po sytuacjach szczęśliwy dla nas, ale nie na tym nam zależało.
W czwartek ostatni mecz na stadionie Zagłębia w tym sezonie. Przydałoby się, żeby ci kibice wsparli was dopingiem, a z waszej strony przydałby się zwycięski mecz z Lechią, by godnie zakończyć ten sezon.
No dokładnie. Chciałbym, żeby kibice, którzy są zawsze z Zagłębia na dobre i na złe, przyszli na ten mecz i głęboko nas i głośno nas dopingowali. Na pewno nie jest fajnie grać przy gwizdach, ale zdajemy sobie sprawę, że nie gwizdają bez przyczyny. Jest to nasza wina po części, ale chciałbym poprosić kibiców jeszcze o trochę cierpliwości w czwartek, o głośny, dobry doping, który gwarantuje, że przyniesie nam zwycięstwo i będziemy robić wszystko, żeby ten mecz wygrać. Wygramy.
Dzięki.